Kanałowe i jak widać z rentgena, oj, nie pójdzie to szybko. Tytanowe wiertło, coś ostatnio jakoś je woli. Czyś ty zwariował? Własną córkę chcesz puścić do tych potworów, którymi ciągle nas straszysz? To przez nich zbudowałeś to miejsce. Attention! Znalazłam naszego lwa. Ukrywa się wśród tych owców. W bagażu podręcznym się nie zmieści. Ale twoja głowa tak! <laughs>
Niech ci się przyjrzę, Eduardo. O, jest jeszcze gorzej niż przypuszczałam. Masz ziemistą cerę, rozszerzone pory, a te brwi?
Że nie wspomnę, ile się trzeba nadźwigać. Skrzynki jeżyn to udręka dla mojego krzyża. Ja i Świerszczu nie będziemy udawać, że mamy frajdę, tak jak wy, szajbusy.
Spójrz na niego. Myślę, że powinniśmy go tu zostawić. Mówiłam, żeby go tam zostawić.
Na pewno dostaniesz się do raju. Wszystkie psy tam idą, bo w przeciwieństwie do ludzi psy są dobre i lojalne.
Jak drży me serce, czuję, że łapie mnie miłość pierwsza i wielka. Zaklęcie odpływu? A więc jest jeszcze gorzej. Można coś z tym zrobić? Nie ma mowy. Nie zamierzam jej znowu narażać. Wymyślimy coś innego. Masz dziewczynę? To przez nią nie umiesz wybrać pracy? Boże, żeby była z dobrej pasieki. Czyli wolałbyś patrzeć na jakiś brudny, okropny, mizerny pniaczek, który wyrasta z ziemi i co niby robi? Nawet nie wiem, co to to właściwie robi, po co to to żyje. Tym się trzeba cieszyć. Najnowszy dębobocik. Do tego modelu dają nawet pilota.
O, Jake, jak wyglądam w tych spodniach? O, znowu to samo. Jeszcze niedawno mieściłam się w ten rozmiar.
Kiedy mamy rozdać gorące ręczniki? Przed czy raczej po bezpłatnym posiłku? Mówi się hostessy pokładowe, a nie stewardesy. On i coś mało martwo wygląda. Na mój nos to maczał w tym palce on. A ty myślałeś, że gdzie? Miguel, z tymi witaminami to prawda. Słuchajcie! Żeby się stąd wydostać, dobierzecie się w pary, ustawicie się równo, zachowacie spokój i będziecie grzeczni! Czy rozwiążesz w końcu to proste równanie, czy też nie? Natychmiast siadaj! Napiszesz teraz sto razy! Nie będę wykrzywiał się na nauczyciela! Jestem twoją chrzestną! Pomogę ci i staniesz się prawdziwym chłopcem! Oj, ty jesteś kopciuszkiem? To wyszykuję cię na bal! Rodzinne strasznostki to przedmioty o wielkiej sile magicznej, pamiętasz? Żadne zadrapanie ani pęknięcie nie mogą cofnąć magii, która trzyma naszą rodzinę razem. Świstun całkiem udatnie naśladuje każdy głos ludzki i zwierzęcy. Naśladuj mnie! Leci do zamku nad jeziorem Łabędzi i dowiedz się, czy zapiski istnieją, mój mały szpiegu. Panie, co pan robi na mojej werandzie? Co ty mnie, Róża, suponujesz?